O proszę, idzie nasz komunista mały.
A zdjęłam mu już torbę, bo gorąco.
A no pewnie, no co to mordować te dzieciaki w tych albach, dajże spokój. No to pewnie gorąc dzisiaj, jak nie wiem, to se od, odpocznie trochę. A co ty masz za sprzęt? Pokaż to. iPhone'a, o żeż ty, ale sprzęt.
Zdjęcie zrób wujkowi.
Zdjęcie wujkowi, zaczekaj się. Trochę ustawię, trochę czekaj, se krawat poprawię. O, o. Dawaj. Już?
Czekaj, wujek, kilka lubiłem. Już.
Pokaż, pokaż jak to wyszło. Pokaż to. O, a jak wujek elegancko się wystroił. Wujek w twoim wieku to był dobry gonzo, ty się nie bój.
A może idź Wiktorek chrzestnym ci zrobię.
<laughs> O, no właśnie, chodź Wiktorek z chrzestnym do zdjęcia. Halincia, Halincia, Halincia by ci dała nasz telefon, naszym też zrobisz, dobrze?
Nie ma problemu.
Ale uśmiechnij się, co ty taki? Kurwa, już wyższy od ojca zaraz będzie. Dobra, już koniec tych sesji zdjęciowych. Sławku, idziemy zapalić? No, no i dobra, bo już, bo już mnie ta praca modela męczy. O! <laughs>